Aby dodać nowy projekt, należy przejść w zakładkę Projekty, a następnie nacisnąć przycisk po prawej stronie Dodaj projekt. Po prawej stronie otworzy się okienko z pustymi miejscami do uzupełnienia. Czerwone gwiazdki oznaczają, że dane pole jest niezbędne do utworzenia nowego projektu. Pierwszym krokiem jest wpisanie kodu projektu. Następnie należy wpisać nazwę projektu, datę rozpoczęcia oraz datę zakończenia. Jeżeli projekt nie ma daty zakończenia, należy zaznaczyć opcję bez daty zakończenia. Kolejnym krokiem jest uzupełnienie waluty rozliczenia oraz datę, do której należy dokonać rozliczenia końcowego. Jeżeli projekt nie ma daty rozliczenia końcowego, należy zaznaczyć opcję poniżej. Następnie należy podać pochodzenie środków finansowych i koordynatora projektu. Jeżeli wszystko zostało uzupełnione prawidłowo, należy kliknąć przycisk Zapisz, a nowy projekt powinien zostać dodany.